Piłka w grze. Teraz to gra na zielonej murawie, a nie jak było jeszcze niedawno na boisku, na którym po deszczu przez długi czas stały dwie kałuże. Oskar i Jakub mają porównanie.
To boisko jest lepsze od tamtego, no po prostu tak. Tamto boisko było bardzo twarde, wie pani. Tutaj to się można rzucać na bramce i tak dalej.
Oskar i Jakub są uczniami szkoły podstawowej numer cztery. Przy tej placówce wybudowano nowe boisko do gry w piłkę nożną. Projekt budowy boiska był jednym z wielu zgłoszonych w zeszłym roku do budżetu obywatelskiego. Mieszkańcy gremialnie stwierdzili, że boisko jest potrzebne i poparli projekt. W środę boisko wizytowały władze miasta. Żaden z samorządowców nie odważył się sprawdzić, jak teraz rzuca się na bramkę, ale na bieżni zdecydowali się zmierzyć przewodniczący Rady Miejskiej i Paweł Dycht z Centrum Komunikacji Społecznej. Zwycięzca mógł być tylko jeden. Przewodniczącemu zapewne zależało na wygranej, bo ze szkołą numer cztery, jak mówi, ma wiele wspomnień.
Tutaj kilkanaście lat temu pracowałem, nie wiem ile to było lat, pani dyrektor? czternaście? czterna, tak, czternaście lat temu. Tutaj moja córka wtedy szła do pierwszej klasy. Obecnie skończyła już studia, także sentyment do szkoły pozostał.
Teraz w podstawówce numer cztery uczy się ponad tysiąc dzieci. Dyrektorka zapewnia, że z nowego boiska będą mogli korzystać nie tylko uczniowie, także pozostali mieszkańcy, a nawet sportowe kluby.
Myślę, że sprawdzić, jak wykorzystujemy to boisko, będą mogli wszyscy, bowiem dwudziestego siódmego września organizujemy festyn rodzinny pod hasłem Rodzinnie, zdrowo i sportowo, <laughs> na który bardzo serdecznie zapraszamy.
Festyn dwudziestego siódmego września. dziesiątego września z kolei był ostatnim dniem, w którym mieszkańcy głosowali na projekty zgłoszone do tegorocznego budżetu obywatelskiego.
Ilość głosów, która została w tym roku oddana, jest olbrzymia. Przekroczyliśmy magiczną granicę piętnastu tysięcy głosów. Wydawało się to wręcz niemożliwe.
Do tegorocznego budżetu zgłoszono prawie dziewięćdziesiąt projektów. Można było na nie głosować osobiście, ale też i przez internet.
W Radomiu cały czas bardzo aktywnie mieszkańcy korzystają z urn mobilnych. W tym roku to sto siedemdziesiąt osiem terminów.
Nowe boisko przy szkole podstawowej numer cztery kosztowało czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. W przyszłorocznym budżecie obywatelskim zarezerwowano ponad cztery miliony złotych. Listę projektów, które zostaną zrealizowane w dwa tysiące piętnastym roku z tych pieniędzy, poznamy dziesiątego października.